Siemano widzowie, robimy część trzecią yy, tego, dziwny chłopak na moich terenach. Właśnie dzisiaj pomyślałem sobie, że dziś on będzie na bank, bo on taką właśnie pogodę, ja nie wiem, on tu chodzi często i o tej godzinie najczęściej, widzowie, jest. I jestem bardzo, widzowie, tego ciekawy, czy on będzie, tylko to trzeba tak cichutko być, bo on wszędzie, widzowie, może być. I wiecie, jak to, widzowie, jest. Dobra, ci, cichutko. Czekajcie, bo ajajaj, już zaczyna kropić deszcz. Ja nie mogę, a ja tutaj nagrywam. Taka akurat pogoda mnie zastała. Okej, ale nagrywajmy, dobra. I ogólnie chłop ten, nie wiadomo już, gdzie on jest. Nie wiadomo. Może wszędzie dosłownie być, bo on jest normalnie czasami wszędzie. Yy, dobra, nie no, pada ten deszcz. No dobra. I będziemy sobie... I to są moje tereny, Racacaj. Wkradł się mi normalnie na te moje tereny, rozumiecie to? Więc dlatego idziemy go szukać. Może mu coś powiemy. On nic, widzowie, nie odpowiada. Jedną część w domu nagrałem, ale dobra. Chodźmy. Patrzcie, jaka zapalniczka. Po cichu trzeba iść. Dobra, tu go nie ma. Ajajaj, tu go chyba nie będzie, bo on w różnych ogólnie nie miejscach jest. I nie wiadomo, gdzie on, widzowie, będzie. Dobra. Jest taka no niczego pogoda, ale dobra, może tu nic. Czekajcie. I chyba on będzie, bo on nie jest codziennie. Ale tak to może naprawdę być dziś, bo dzisiaj go w sumie już tu byłem, to go widziałem. Widziałem go. I on zna moją tajemniczą bazę. Tam może siedzieć. Czekajcie. Sprawdzę, czy jest. O nie, ej, on jest. Jest! Ojej, czekajcie. Ukryjmy się tu. Ja nie mogę, co jak mnie zobaczy. To be, be. Dobra, go tam nie widać. Siema! Wypadł, to moje są tereny. Wypadł stąd. Dobra, uciekamy teraz. Sobie uciekamy. O nie. Wypadł. Ja nie mogę. Oj, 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 oj. Widzowie, do mojej bazy szybko. Nie, bo on mnie stamtąd może zauważyć. Ja nie mogę. Widzowie, szybko. Szybko, widzowie. On mnie tam może zauważyć. Dobra, nie śledzi mnie. Bo on nieraz mnie śledził już.
Dobra. Widzowie, patrzcie, tutaj jakieś gwoździe mamy. W ogóle porozrzucane. Ale stare. Dobra. Dobra, chyba go tam nie ma. Tylko czekajcie, bo on jakby wszędzie nie może być. Ja się boję trochę, bo on jest normalnie wszędzie. Oj, czekajcie, bo się przybliżyło. Dobra. Dobra, widzowie. Idziemy do bazy. Czekajcie, bo może, może, może go zauważymy. Sprawdzę, czekajcie. O, tam jest. Nie, nie, nie da rady go zobaczyć. Yy, nie da rady. Musimy się, widzowie, skryć w mojej bazie. Niestety. Tylko tutaj jest taki piesek, wiecie. Ja nie wiem, dlaczego to ktoś tam robił. Widzicie, widzowie? No dobra, tylko on mnie tu może zauważyć. On już tą bazę w sumie nie wiem, czy on chyba zna już ją. O, tutaj mamy żarówkę. No jest szczęście, że mi tej żarówki w ogóle nie ukradł. Czekajcie. Idziemy sobie. O, patrzcie, jakie tutaj są śmieci. Tam trzeba je dać. Dobra. Dobra, widzowie, może y, nie zauważy mnie. Tym razem. Ajajaj. Tylko mam... Dobra, nieważne, widzowie. Ja się boję. Bo on jest dosłownie wszędzie. Czekajcie, trzeba się gdzieś skryć, bo deszcz pada. Spokojnie, widzowie, to nie jest burza. Możemy się, widzowie, na spokojnie skryć pod drzewem. To nie będzie niczego groźne. To tam, tam jak już mówiłem, budowa jest. Czekajcie, może go zobaczę stamtąd. Dobra. Chłop jest normalnie codziennie. On gdzieś tutaj mieszka, nie w tamtym domu. On o wiele pewnie dalej mieszka. Bo, no niestety, on, on o wiele na bank dalej mieszka. W ogóle, nie? Dobra. A ja za ten czas idę coś sprawdzić. Myślałem, że mnie coś urządliło, ale dobra. Raz on wszędzie jest tu normalnie. Czekajcie, widzowie. Patrzcie. Stary rosół. Woda po ogórkach bardziej. Serio. To ktoś tutaj zostawił i wziąłem. Wziąłem, widzowie, tu. Nie no, nie próbowałem tego, nie? Patrzcie, nawet stara lampa taka tu jest. Dobra, nie będę wam pokazywał terenu, bo my mamy tutaj ważniejsze sprawy z tym gościem. On tu nie może być, żeby nic mi tu zaraz nie zniszczył.
O, patrzcie, jakie płytki starodawne. Dobra. Widzowie, chodźmy, chodźmy sobie tutaj. Może go stamtąd wypatrzymy. A znając życie, on gdzieś o wiele dalej poszedł. Woda stara. Woda jakaś. Dobra, nic. Tutaj but leży. Czekajcie. Są moje tereny. Dobra. Chodźmy sobie do kolejnej bazy. Bo my tu mamy bazę. Dobra. Się boję trochę. Żeby go zaraz tutaj nie spotkać. Żeby mnie dokładnie nie zobaczył. O, tutaj szyby od samochoda, samochodu zbite. Dobra, o nie, chyba on. Czyżby jest tam? O nie, on tam jest. Nikt nie patrzyłem, chować się. Szybko. Chowamy się. Dobra, on mnie może nie zobaczył. Szybko. Nie widać go, bo on jest daleko. Tylko ja go zobaczę. Dobra. Nie patrzy się w tą stronę, uciekamy. O nie! Widzowie, szybko, szybko. Ojojoj. By się popatrzył na mnie. Okej. On tam siedzi. Widzowie. Pójdźmy sobie trochę dalej. Może na tereny moje, Racacaj. Po prostu wkradź się na moje tereny, Racacaj. Tak o. Tak o po prostu. Czekajcie. O! Jak się przestraszyłem. Dobra, nie. Czekajcie, nie ma go tam? Nie, tam go nie ma. On chyba gdzieś za krzakami siedzi. Bo on jest... On się tu bawi, nie? Dobra, tu go nie ma na bank. Ajajaj. Jest taki tutaj pojemnik. Też taki. Yy, nie wiem, jakby wam to opisać. Koło tego pojemnika. On na tym siada. Taki, nie wiem, jaki stary bardzo. To mamy też do zbadania. W jakiejś części wam pokazywałem, to jest część trzecia. <clears throat> I... I... Gdzie on? Dobra, tego pojemnika nie widać. Bo zapomniałem w sumie, gdzie on był. Wyleciało mi. O, tam. Tam może. Dobra, tu go chyba nie będzie.